Myśl, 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 myśl. Dobra.
Kończę.
Cześć, dzień dobry. Właśnie wstał piękny dzień. Pierwszy dzień, który spędziliśmy tutaj na tymże pięknym obiekcie. Za godzinkę, przy pół godzinki przyjeżdża kominiarz. Ja tutaj zrobię krótkiego tura. Tutaj wegetacja jest dwa tygodnie później, ale róże już zaczynają puszczać pąki. Czereśnie już zaczynają kwitnąć. A, świeci piękne słoneczko. Z dwadzieścia stopni. Strumyk szumi. Jest wspaniale. Siemanko, dzisiaj dzień kolejny zakrętu. Wczoraj była burza, dzisiaj e, krajobraz wygląda tak. Idziemy zobaczyć. Musiałem wczoraj w nocy trochę umocnić potoczek, bo mocno wylewał. Była burza z piorunami, z gradem cały dzień. Może nie cały dzień, ale całe popołudnie, wieczór padało. Schodzimy standardową trasą do potoczku. I jest, tutaj przelewa nam się troszkę woda przez mostek, ale było gorzej, tu takie umocnienia prowizoryczne. Potoczek jest wartką Bystrzycą. I tak to wygląda. Waterfall powoli się uspokaja. Trochę do basenu wody się nam nalało.